E, Więc tak, e, stwierdziłam, że nagram Wam całość dotyczącą naszej platformy, bo mm, jeśli ktoś z Was będzie zainteresowany dołączaniem, to z pewnością będzie przede wszystkim zależało mu na edukacji finansowej, e, więc em, postanowiłam, że dzisiaj pokażę Wam em, ogólnie zakładki, do których e, mać, dostaniecie dostęp, dołączając do e, Game Changers, dołączając do naszej społeczności, a później w kolejnych filmikach będziemy przechodzić sobie przez e, wszystkie, wszystkie zakładki i zobaczycie, e, co dokładnie znajduje się w każdej z nich. Więc zaczynając od początku, e, mamy dostęp do e, Market Pro. E, Market Pro em, są to takie podstawowe em, informacje, podstawowa wiedza dotycząca każdego z rynków, żebyście po prostu w takiej pigułce wiedzieli, co z czym się je, poznali podstawowe pojęcia i już e, mogli rozpocząć takie pierwsze swoje e, działania na rynkach, e, korzystając na pewno na początku z gotowych sygnałów od analityków. E, Następna zakładka University. E, No to y, tutaj em, przechodząc do tego e, działu, dostajecie mm, dostęp do krótkich filmów dotyczących em, każdej e, z, każdego z obszarów, każdego z rynków, czyli z, czyli e, z Forexa, z kryptowalut, z akcji, z indeksów. I tej wiedzy jest tutaj naprawdę ogrom. Uczycie się także em, w- systemu S K. Jest też tutaj właśnie dostęp do S K Akademii, czyli uczycie się przeprowadzać własne analizy. E, I tutaj naprawdę przerobienie tej, tego uniwersytetu to jest naprawdę dobre, dobre, dobre tygodnie nauki. Sesje Learn Live e, są to sesje e, na żywo z naszymi e, analitykami, z naszymi edukatorami e, i tutaj też em, macie dostęp do e, sesji z różnych rynków, czyli jeśli na przykład chcecie skupić się na kryptowalutach, wybieracie sobie sesje live em, dotyczące właśnie tego rynku. Macie, mm, oczywiście są też e, sesje S K Akademii, są e, sesje mm, dotyczące Forexa, także dla, y, s- o- te sesje ym, dostępne są w różnych językach, e, są też e, także w języku polskim oraz, e, co ważne, zapis są e, rejestrowane, więc nawet jak danego dnia nie możecie e, skorzystać e, z, po prostu uczestniczyć na żywo, możecie ją sobie w późniejszych dniach e, odtworzyć i wrócić oraz przerobić. E, Money Pro jest to mm, zakładka, która em, uczy, e, pod, e, jakby dzięki niej uczycie się zarządzać swoimi pieniędzmi. Czyli na przykład jak macie długi, to tutaj znajdziecie informacje, jak poradzić sobie e, z wyjściem, jak oprac-, jaki opracować sposób na zlikwidowanie, na pozbycie się długów. Jeśli macie jakieś oszczędności, zostaje Wam coś z wypłaty, to dzięki, dzięki informacjom zawartych właśnie w tej zakładce nauczycie się, jak mądrze zarządzać i inwestować swoje środki. Sequelizer są to, mm, jest to grupa sygnałów oraz grupa informacji, grupa analiz opartych na systemie S K. Są, dołącza, jakby w obrębie tego działu dostajecie sygnały, informacje do wejścia na rynek, do po prostu otwierania transakcji oparte na systemie S K, są przygotowywane przez Stefana Kassinga, czyli naszego, naszego twórcę systemu S K. Następnie są grupy sygnałowe oraz kanały tych grup sygnałowych, kanały na Telegramie. I widzicie, że macie dostęp do Forexa, do CryptoCore, do, czyli, czyli tak, Forex są to sygnały oraz grupy analityków, które, którzy działają na rynku Forex. CryptoCore i Alpha Trader są, CryptoCore jest stricte skierowany na rynek kryptowalut. Equity Prime są tutaj wiadomości i sygnały od analityków z rynku akcji i indeksów. Alpha Trader natomiast są to, jest to grupa Alfa, która też do, jakby i oni działają swoim systemem, mają bardzo dobre wyniki, wiele osób je, osób je korzysta z ich, jakby uczestniczy w ich sesjach live i korzysta z ich systemu po prostu przygotowywania, przeprowadzania analiz i oni działają zarówno na rynku Forex, jak i na rynku krypto. Dołączając do Game Changers macie dostęp także do firm partnerskich, czyli do Endotecha, czyli do naszej sztucznej inteligencji działającej na rynku kryptowalut. CoinPro jest to też, możecie tutaj, tylko że CoinPro wiąże się po prostu dostęp, dostajecie zniżkę członkowską na dostęp do CoinPro i tutaj możecie stworzyć własne zautomatyzowane metody handlu na różnych rynkach. TravelPro są to zniżki na hotele i podróże, natomiast CoinZoom i Wallet Pro jest to po prostu taka platforma zewnętrzna, zupełnie niezwiązana z naszą firmą, ale do której też macie dostęp po dołączeniu i ona umożliwia Wam przesyłanie zarówno walut tradycyjnych, jak i kryptowalut. Także myślę, że nawet taki wstępne omówienie tego robi już wrażenie. Także oczekujcie kolejnych filmów, gdzie będę Wam pokazywać po kolei nasze narzędzia.